Słuchajcie, ja rozumiem, że freak fighty to jest Eldorado dla naćpanych i nachlanych, bo jeden z eks-włodarzy sam się chwalił, że on brał do nosa, w sensie nie chwalił się, że brał do nosa, bo nie macie czym chwalić, tylko że już tego nie robi. I tam widać po prostu po ludziach, że jak ktoś chodzi nakręcony jak sto pięćdziesiąt cały czas na pełnej, to on musi być na czymś, albo po prostu widać, że są nieczeźwi. Jaś Kapela jest też świetnym przykładem, z kolei to Prime, bo on się chwalił, że Prime to wręcz zachęca, żeby tam się winka napić. Nie wiem, czy ktoś pamięta short na moim starym kanale, ale świetnie się ten short obejrzał. Ten, co to jest specjalistą od konfrontacji ze starszymi ludźmi, za co teraz siedzi w kryminale, bo to się tragicznie skończyło, czyli kamerzysta. Znaczy nie wiem, czy siedzi, <laughs> ale mu wyrok odwieszono, więc pewnie już siedzi. To też przecież się chwalił, że on to jak się wina nie napije w tym samym Prime, to nie jest w stanie nic powiedzieć tam na konferencji, czy brać w tym udział, bo musi sobie obniżyć inteligencję. A teraz z kolei w Clout. O Fejmie to nie wspominam nawet, bo to wszystko to samo, w sensie te same zachowania, ale w Clout ostatnio ten Kaczor przecież rzucał krzesłem. Kto to kurde jest ten Kaczor? Przychodzi, rzuca krzesłem, przychodzi do roboty tak naprany, że nie jest w stanie wykonać swoich obowiązków, bo co by nie było, to przecież są tam dla pieniędzy, to powinien zostać wywalony na zbity pysk, a nie, że oni jeszcze mówią, że może zawalczy. Jedyne, co tam się wydarzyło nie tak jak trzeba w tej całej sytuacji, to znaczy tam się wszystko wydarzyło nie tak jak trzeba, ale jedyne, co mnie tam oburzyło, może tak powiedzieć, bo tam już mnie nic nie oburza, to to, że ochrona zareagowała tak późno. Po pierwszej szarpaninie, jak czuć było od niego alkohol, powinni go kopnąć w dupę i stamtąd wynieść, a nie żeby on krzesłami w ludzi rzucał. Jakaś totalna patologia. Jedyny koloryt, jaki tam widziałem, co wnieśli, bo nie oglądałem całości, bo tego się nie dało oglądać, a byłem właściwie tylko tego ciekawy, to rozmowa między panem Stonogą a panem Rutkowskim. Wnieśli oni trochę kolorytu do tego świata ludzi o inteligencji bezobjawowej, również dlatego, że nie darli mordy jak małpy, tylko po prostu rozmawiali, chociaż czasami też było wulgarnie, bo tam oczywiście był temat Zbigniewa Ziobry, a jakże, ale oprócz tego to po prostu była rozmowa i można było coś z tego zrozumieć. A jak powiedziałem jak małpy, to przyszło mi do głowy, że ja właściwie małpki obraziłem, bo w porównaniu do zawodników niektórych za-, albo ich zachowań, małpy to bardzo inteligentne stworzenia.